A I diagnozujące psychikę przez ruch oczu. W polskich laboratoriach opracowano system, który potrafi rozpoznać depresję i lęki, patrząc na ruchy oczu. Osoby badane oglądają zdjęcia twarzy przez kilka sekund, a A I analizuje subtelne różnice w skupieniu, kierunku spojrzenia i mikroekspresjach. Wyniki wstępnych testów pokazały skuteczność około siedemdziesiąt procent, co w kontekście błyskawicznej diagnozy jest rewolucyjne. To nie jest długi test psychologiczny, to kilka sekund przed ekranem, a komputer potrafi wskazać, kto może potrzebować dalszej pomocy. Możliwości w medycynie są ogromne. Szybkie diagnozy, wsparcie psychologów, a także badania w szkołach czy w korporacjach. Z punktu widzenia futurystyki system wygląda jak z filmu science fiction, a działa już w Polsce. Deepfake Monitor. Projekt Deepfake Monitor powstał, by śledzić i katalogować fałszywe materiały wideo w mediach społecznościowych. System przeszukuje Facebook, Instagram i TikTok w poszukiwaniu nagrań, które mogą być zmanipulowane. Analizuje zarówno obraz, jak i dźwięk, tworząc bazę danych do dalszych badań i doskonalenia algorytmów wykrywających fałszywki. Projekt powstał na Politechnice Wrocławskiej we współpracy z firmami I T i studentami cybersecurity. Dzięki niemu można śledzić niebezpieczne treści, przeciwdziałać dezinformacji i chronić opinię publiczną. Deepfake, który jeszcze niedawno był problemem głównie w U S A czy Chinach, w Polsce jest już monitorowany w czasie rzeczywistym. Deepfake w polityce. W kampaniach politycznych w Polsce zastosowano A I do tworzenia materiałów typu deepfake. W jednym z przypadków nagranie łączyło prawdziwe wypowiedzi polityka z wygenerowanym sztucznie głosem, tworząc wrażenie, że mówi coś, czego nigdy nie powiedział. To nie teoria, to realny przypadek. Polska znalazła się na liście krajów, w których A I była użyta do manipulowania opinią publiczną. Ten eksperyment pokazuje, że granica między polityką a technologią cyfrową zaciera się w dramatycznym tempie. Roboty w kawiarniach. Na warszawskich i krakowskich ulicach testowano humanoidalnego robota Nao, który pracował obok baristy, obsługując klientów. Robot podawał napoje, reagował na pytania i wchodził w krótkie interakcje społeczne. Badania miały sprawdzić, jak ludzie reagują na obecność robotów w codziennym życiu. Część osób była zachwycona nowoczesnością i robiła zdjęcia na Instagram, inni czuli się nieswojo. To badanie pokazuje, że roboty w przestrzeni publicznej mogą stać się codziennością wcześniej niż myślimy.
Fabryka sztucznej inteligencji w Krakowie. W Krakowie powstaje pierwsza w Polsce fabryka A I. Inwestycja wartą około siedemdziesięciu milionów złotych. To centrum, które umożliwia tworzenie modeli sztucznej inteligencji, testowanie systemów i prowadzenie badań na dużą skalę. Fabryka zapewnia dostęp do ogromnej mocy obliczeniowej dla naukowców i firm. To miejsce, gdzie powstają technologie, które potem trafią do medycyny, edukacji, przemysłu i biznesu. Wygląda jak scena z filmów science fiction. Maszyny, algorytmy, centra danych, wszystko w jednym miejscu, w sercu Polski. Superkomputery dla startupów i firm. Polska uczestniczy w europejskim projekcie F F plus, który pozwala firmom i startupom korzystać z superkomputerów i narzędzi A I. Małe przedsiębiorstwa zyskują dostęp do mocy obliczeniowej, która normalnie kosztowałaby miliony. Dzięki temu mogą testować algorytmy, analizować dane i prowadzić eksperymenty, które przyspieszają rozwój produktów. To trochę jakby mały wynalazca dostał dostęp do laboratorium NASA. Polska dzięki temu staje się miejscem, gdzie innowacje technologiczne rozwijają się szybciej niż gdziekolwiek indziej. Generatywna A I w Polsce. Generatywna A I zdobywa Polskę w tempie błyskawicy. Ponad sześćdziesiąt procent użytkowników A I korzysta z narzędzi generujących teksty, obrazy, dźwięki czy animacje. Firmy używają A I do marketingu, obsługi klienta i tworzenia treści. Ludzie tworzą grafiki, opowiadania i muzykę bez umiejętności technicznych. To eksperyment w skali kraju, codzienna adopcja narzędzi, które jeszcze kilka lat temu wydawały się futurystyczne. Polska wyprzedza wiele państw w implementacji generatywnej A I w biznesie i edukacji. A I wspierające diagnostykę medyczną w szpitalach. W kilku polskich szpitalach wprowadzono systemy A I, które wspomagają diagnostykę obrazową. Algorytmy potrafią wykrywać nowotwory w tomografii komputerowej i rezonansie magnetycznym szybciej niż człowiek. Lekarze korzystają z nich jako narzędzia wspierającego decyzje, co pozwala zwiększyć skuteczność i skrócić czas diagnozy. To realny przykład, jak A I zmienia życie ludzi, ratuje zdrowie i życie w praktyce klinicznej, nie tylko w laboratoriach.
A I w rolnictwie i monitoringu środowiska. Polscy naukowcy testują A I do monitoringu pól uprawnych i lasów. Systemy analizują zdjęcia satelitarne i dronowe, wykrywając choroby roślin, szkodniki i niedobory wody. Algorytmy przewidują również zmiany klimatyczne w lokalnym środowisku, pomagając rolnikom w podejmowaniu decyzji o nawadnianiu i nawożeniu. To zastosowanie A I, które wygląda jak z filmu science fiction, samodzielnie analizujące tysiące danych i przewidujące zagrożenia dla upraw. A dzieje się to w Polsce, na naszych polach i w lasach.